Każdy z nas ma czasami jakieś dziwne sny. Właściwie większość snów, z tego co kojarzę, jest trochę porąbana. Ale czasami niektóre są tak zaskakujące i jednocześnie tak znaczące, że zaczynamy się zastanawiać właściwie o co chodzi. W sensie, czy to ma jakieś odniesienie do mojego życia na serio? Yy, mimo tego, że nie wierzę w to, że sny mają jakieś znaczenie czy coś. Sny są tylko naszą podświadomością i mogą też nam coś powiedzieć, ale yy, raczej to jest po prostu to, co siedzi w nas. Ostatnio śnił mi się YouTube. Miałam tej nocy trzy sny, z czego dwa były w jakiś sposób wią- związane z YouTube'em. I ten pierwszy w sumie w żaden sposób mnie nie dziwi, no bo jego powiązanie z YouTube'em polegało na tym, że była w nim y, moja jedna z ulubionych YouTuberek i było z nią spotkanie. No trochę dziwne, że w mojej podstawówce, no ale dobra, sny bywają dziwne. Ale drugi zastanowił mnie trochę bardziej. W drugim śnie koleżanka zapytała mnie, jak być śmiesznym. A ja jej na to odpowiedziałam, pytasz kogoś, kto ma pięćdziesiąt osiem subskrypcji. A <laughs> jak się obudziłam, to trochę mnie wryło w łóżko, że w ogóle tak odpowiedziałam i że ona mnie o to spytała i że co, że może ja chcę być śmieszna tak podświadomie, mimo tego, że nie mam takiego zamiaru, chcę po prostu mieć jakiś ciekawy content, ale w ogóle, co to za pomysł, żeby śniło mi się coś na temat YouTube'a? O co chodzi? No i pomyślałam sobie, że po prostu za bardzo się wciągnęłam. Że yy, za dużo yy, moich myśli idzie w tym kierunku. Znaczy, z jednej strony to spoko, bo być może jakoś mój kanał się bardziej rozwinie czy coś, ale na tym życie się nie kończy. I trzeba też żyć poza tym. A ja zauważyłam, że YouTube po prostu troszeczkę zdominował moje życie. I jak tak sobie pomyślałam, to stwierdziłam, dobra, dzisiaj żadnych YouTube'ów. I to było jakoś w sobotę.
I to było trudne dla mnie. I, yy, ale jednocześnie też jak się trochę odcięłam, to spędzałam więcej czasu z rodziną. No i po prostu jakoś tak było przyjemniej. Yy, I mimo tego, że nie robiłam jakichś super produktywnych rzeczy, rzeczy, to miałam takie poczucie, że jednak ten czas nie przepływa mi tak bardzo przez palce, albo przynajmniej energia nie przepływa mi tak bardzo przez palce, jak wtedy, gdybym oglądała rzeczy na YouTubie. Myślę sobie, że co jakiś czas będę robić coś takiego, a już w ogóle usunęłam aplikację YouTube Studio, bo stwierdziłam, że najbardziej pochłania mnie sprawdzanie statystyk i patrzenie, żeby tylko dobić do stu wyświetleń, żeby tylko dobić do stu wyświetleń, a może jakiś nowy sub, a może jakiś nowy sub. Yy, jeszcze przy okazji dużo energii tracę na to, żeby rozsyłać do ludzi, patrz, mam nowy filmik, nowy filmik. <sighs> Muszę być strasznie upierdliwa. Także przepraszam wszystkich, którym y, uporczywie wysyłam moje filmy. Y, po prostu trochę za bardzo mnie to wciągnęło, okej? Każdy się czasem coś trochę za bardzo wciągnie. I mam tylko nadzieję, że dalej będę potrafiła nad tym panować i że to nie będzie panowało nade mną. To by było na tyle w tym filmiku. Podzieliłam się swoim ostatnim doświadczeniem. Jeśli macie podobne, możecie się podzielić nimi w komentarzach, chętnie poczytam. I to nie muszą być tylko na temat YouTube'a, mogą być na temat czegokolwiek, w co się wciągnęliście trochę za bardzo. I ja się z Wami żegnam. Zostawcie lajka, jeśli Wam się spodobał ten odcinek, a jeśli chcecie zostać tu na dłużej, to zostawcie subskrypcję z dzwoneczkiem i widzimy się już bardzo niedługo. Cześć!